Bardzo się cieszymy, że mogliśmy uczestniczyć w tym turnieju. Pogoda dopisała, jesteśmy prawie w komplecie, bo jest nas 9, jesteśmy nowym zespołem, więc też ten czas działa na naszą korzyść, żeby stworzyć nowe relacje, poznać się trochę lepiej. A sama rywalizacja, na pewno nie jest to nasz pik formy, ale staraliśmy dawać się wszystko, co mamy na ten moment najlepsze i tym bardziej cieszymy się z tego rezultatu. Z takim zamysłem tu przyjeżdżaliśmy, żeby dać radość naszym kibicom, naszym sponsorom, którzy nas wspierają, całemu klubowi i cieszę się, że tak to wyszło, że wracamy dzisiaj w super nastrojach. Biorąc pod uwagę <laughs> zmienne warunki, które nam towarzyszyły, staraliśmy się do nich adaptować najszybciej jak możemy i wyszło nam to całkiem okej.
Piłka siatkowa to piękna dyscyplina sportu, piękne miejsce, piękna zabawa. Trochę tą zabawę też trzeba umieć traktować i przekuć w profesjonalizm, bo zawsze trenerzy powtarzają, że trzeba nauczyć się wygrywać od pierwszego treningu, pierwszej akcji, pierwszego meczu, pierwszego seta. My zaczęliśmy sezon fantastycznie, zaczęliśmy od wygranych setów, wygranych akcji, wygranego turnieju, także bardzo się cieszymy. Sprawiło nam to ogromną przyjemność i widzimy ogromny sens robienia takich turniejów w przyszłości, bo dają satysfakcję nie tylko nam, o której już powiedziałem, ale także kibicom, którzy no niesamowicie licznie zgromadzili się przez całe 2 dni na trybunach. Ja powiem, że ogromnie się cieszymy, bo to jest tak naprawdę pierwszy sukces nasz w sześcioletniej karierze, jak gramy w Plus Lidze, także pod patronatem Plus Ligi to jest pierwsze jakiekolwiek trofeum, które ugraliśmy. Niech to będzie dobry, dobry znak na nadchodzący sezon dla naszego zespołu.
Uważam, że każda drużyna trenuje tak samo, przychodzimy, spędzamy praktycznie tyle samo czasu na hali, także uważam, że każda z drużyn ma takie same szanse na wygranie. Wiadomo, że gramy w pierwszej lidze, nie jesteśmy zawodnikami plusligowymi, ale szanse mamy na wygranie, co pokazaliśmy tutaj na tym turnieju i dodatkowo dołożyliśmy też super zabawę dla kibiców. Myślę, że spodobaliśmy się kibicom, bo potrafiliśmy ich troszeczkę rozgrzać przed tym meczem, pomimo nawet dzisiejszej porannej niezbyt dobrej pogody, aż słoneczko wyszło, także fajnym akcentem też zakończyliśmy ten turniej. Pomimo tego, że nie wyszliśmy zwycięsko z tego meczu, to myślę, że jesteśmy całą drużyną zadowoleni. Tym bardziej, że Że no, nie często się zdarza, żebyśmy mogli zagrać z zawodnikami z Plus Ligi. Szczerze mówiąc, rozpoczęliśmy już trzeci tydzień przygotowań na hali, także nasza pierwsza liga rusza troszeczkę wcześniej, bo no, nas nie dotyczą Mistrzostwa Świata, które są wkrótce dla Plus Ligowców. Także my już byliśmy w tym systemie treningów halowych i przyszliśmy tak naprawdę na piasek w czwartek przed przyjazdem tutaj. Jeden trening u nas w Toruniu, drugi trening tutaj przed turniejem, także nie było zbyt dużo możliwości do zgrania się, ale pokazaliśmy, że mimo wszystko potrafimy gdzieś tam się odnaleźć nawet w takiej nowej dla nas sytuacji. Dla mnie osobiście był to pierwszy raz, gdzie mogłem się pokazać w takich czteroosobowych zestawieniach na piachu i myślę, że fajnie to wyglądało.
Dla nas to jest naprawdę takie fajne doświadczenie tutaj jakby przyjechać, zmierzyć się z takimi zawodnikami właśnie jak z Plus Ligi czy pierwszej ligi. No przede wszystkim tutaj się przyjechaliśmy bawić, dla nas to było oczywiście taki turniej, żeby się sprawdzić, jak nasza młodzież wygląda na tle takich drużyn właśnie jak Skra Bełchatów czy Anioły Toruń. Więc uważam, że spisaliśmy się na medal, także bardzo się cieszę, że mogliśmy tego dokonać. Dla mnie osobiście to było bardzo fajne granie, takie właśnie 4x4. My czasami sobie pomiędzy sezonami gramy 2x2, między innymi, bo mamy po prostu plażę u siebie w domu, więc sobie możemy chodzić. Ale takie 4x4 dla nas to było ciekawe przeżycie, ponieważ nie spotyka się czegoś takiego, żeby jakby grało się 4x4 na plaży. W szczególności to byli nasi kibice z Gdańska, przyjechali tutaj nasi rodzice. Także atmosfera była naprawdę fantastyczna. Każdy kibic, który był, tak naprawdę z nami, wspierał nas od samego początku do samego końca i uważam, że gdyby nie oni, to tego wyniku by nie było tutaj.